Witamy ponownie. Dzisiaj wybieramy się do jakiejś fajnej restauracji. A stwierdziliśmy, że wybierzemy się do jakiejś wegańskiej. Dużo osób polecało nam tą restaurację. Nazywa się Veganic Restaurant. No i słuchajcie, ma fajne opinie. Ogólnie zastanawiamy się teraz nad jednym faktem, bo byliśmy w kilku, wiecie, wcześniej, ale miały niby super opinie, natomiast jedzenie nie było wegańskie. Było, wiecie co, <laughs> przemycone z innych. Więc co to za restauracja, która jest zupełnie inna? Możemy spotkać zupełnie inną, nie wiem, polską restaurację, ale to nie jest wegańska. Więc teraz się zastanawiamy, czy ona będzie faktycznie taka, jaka być powinna. Szczególnie dla tych osób, którzy wegańskie jedzonko lubią i można sobie z mięsa zrezygnować. Więc sprawdźcie z nami, jak będzie. A widzimy się za chwilę. Zamówiliśmy już sobie jedzonko. I powiem Wam, że fajnie jest tutaj e, sporo itemów do wyboru. Na przykład mamy tutaj e, żurek na zakwasie. Z racji, że jestem mięsożerna i uwielbiam żurek mojej mamy, to jednak jestem ciekawa, jak tutaj będzie smakowało tofu. No bo to jednak jest, e, wiecie... Aha, do góry nogami pokazujesz. Bo jednak jest, wiecie, zupełnie inny niż nasza taka tradycyjna śląska kiełbasa użyta na przykład do żurku. Także ja zamówiłam sobie to. Fajne mają menu ogólnie, bo mają oznaczenia na dania wege-, wegańskie i dania bezglutenowe. Także jest od razu łatwiej, e, ogarnąć sytuację, jeżeli ktoś jest, wiecie, non-gluten, gluten, gluten free, które są wegańskie dania. Jest dosyć sporo tego. Nawet tajską zupę możecie mieć na mleku kokosowym. Także ja wzięłam sobie żurek.
Also there is milk soy milk for uh, dairy free.
Tak. Dokładnie. Jest też mleko sojowe. Można sobie nawet dokupić em, jakieś dodatki typu jajko w koszulce, połówka z awokado. To ogólnie mają śniadania pokazane od dziewiątej do dwunastej. No i y, co wziąłeś? Boczniaki. Boczniaki wziąłeś?
Yeah, to jest.
Tak. Safas wziął, y, ale to były te kotlety?
Kotlety, no nie wiem, coś wziął. Stwierdził, że to... Aha, boczniaki na purę. Pire z ziemniakami i pieczonym czosnkiem. Do tego wzięliśmy jeszcze yy, chrupiące boczniaki. No nie wiem, już zapomniałam.
Uh, okay, so uh, I bring you a new one because <laughs> it's
With cinnamon, okay, no problem.
Dostaliśmy... Właściwie tylko ja dostałam. Sok z wyci- świeżo wyciskany z cytrusów. Sawas nie dostał, bo zostało pomylone, ale nic się nie dzieje. <laughs> Co ty zamówiłeś? Jaki to był sok?
Uh, apple.
<laughs>
It's uh, not. What is this? Not sernik.
Ja nie wiem, co...
Uh,
Gruszka i jabłko?
how you say this thing in Polish? Apple pie?
A szarlotkę, szarlotkę.
Szarlotka, yes, szarlotka. Szarlotka, ale bez cynamonu.
<laughs> Powiedział, że on nie chce cynamonu.
Szarlotka bez cynamonu.
Tak, a pani chyba przyniosła seler nacony. Tak. Ale nic się nie stało. Przecież zdarzają się tak, że mówię, mmm, zielona, chyba nie to.
Dobra, poczekam.
Ty czekaj, ja piję.
We just got our food. You can see. I ordered some Thai food, I think. I don't know what it was in the menu.
No, you don't know.
I saw, yeah, there is here this uh, Korean kimchi here. Kimchi, I don't know if you guys know, it's this fermented cabbage mostly. And we have some rice and some sauce here with uh, oyster mushrooms and some bread. This is, this it looks good. I don't know the taste, we have to test it right now. And here we have oyster mushrooms, but fried, like breaded, uh, in Monga tortova. Tortova? Yes, yes, fried in this.
O, bardzo dobrze. To dobre to jest.
This is actually quite good, yeah. Bardzo dobre.
Mhm.
Let me try this.
To jest dobre jako, jak snack, nie?
No, like this is actually starter, but we just ordered together, yeah.
Bardzo dobre. Bardzo dobre. Mhm.
Mm-hmm.
Ode.
Very nice. Very good.
A to jak pachnie?
This is Żurek.
Mój żurek.
I, okay. I never tried żurek because I don't like pork. If you guys know, I don't eat pork.
To będzie dla ciebie żurek.
I don't like pork, so I never tried. I don't know how żurek tastes. So this time I can try this at least because it's not with pork. It's with vegan pork. We'll see how it is, right?
Ale powiem wam, że pachnie jak kurczę. Pachnie bardzo dobrze. Naprawdę jak żurek.
Smells like that, yeah.
Pachnie bardzo dobrze, no. Nie wiem, jak smakuje, bo też jeszcze nie próbowałam. Natomiast z racji, że Ja jem bardzo dużo żurku.
Even this is this is bacon, you know, ve ve vegan bacon.
Jest bardzo dobre. Vegan bacon, tak jest.
Yeah.
Spróbuj. O, pierwszy raz będzie próbował.
It smells like boczek, yeah.
Bacon? <laughs> Nic, ale
For me, it tastes like some meat, but with this pork smoke flavor. Yeah, smoke flavor. It smells this cheese from Zakopane.
ym, wędzony.
Now, what what is it called?
Oscypek.
Yes, oscypek. It tastes like, smells like oscypek. Same, similar, very similar to that.
Jak to może pachnieć jak oscypek? Nieprawda.
All right, we'll see. We will try to eat and see how it's going. You never tried kimchi, yeah? Is it good?
White cabbage.
But it's sour, no?
Ah, damn.
It's fer
No, it's spicy.
but it's fermented, yeah?
Damn it. To jest bardzo dobry.
Hmm.
Dobry. Mhm. To jest żurek.
It's like some kind of curry, this one.
No i idzie żurek.
Okay, I never tried żurek, so let it be the first time. Is it?
<laughs> Joking.
Is it joke? Yeah. Smells very porky. Tastes actually good.
Dobry. Dobry. Mówiłam ci wiele razy, jedz żurek.
Ale ja nie lubię pork.
To co jesz?
One. Pork.
<laughs>
Very hot.
Dobra. Oh, damn it. Very hot. No, very hot.
Very hot, yeah.
I mean, it's good, but... A, a to nie jest, to jest chyba tofu.
Mm-hmm.
Dobra. O kurde, dobra. O, this is the white kielbasa.
But does it mm, does it taste like żurek?
No, it's tastes like jest dobre, no.
Yeah, similar to żurek.
Dobre, dobre, dobre.
Where is boczek? I mean kielbasa.
There is. No.
Let's have a bite.
You don't like.
It's my apple pie.
Look very... This color is very off, right? Like this one.
Yeah, what?
Nie.
I could eat this all time, like a snack.
Mushroom.
Mm-hmm.
Boczniaki.
Very nice.
Dobre, bardzo dobre. One są smażone na głębokim oleju, jestem pewna. Tylko pewnie zamiast zwierzęcego używają może roślinnego, ale bardzo dobre.
So, what do you think?
Um,
Did you ever try vegan before?
tak.
Yeah? What did you try?
Tak.
Like from vegan restaurant?
Pizza.
Vegan pizza? Was it good?
Yeah, but I still prefer... Uh,
Normal pizza. Yeah.
no, I like this uh, szynka on the top.
Mm.
This, uh, you know, Italian one. E, muszę powiedzieć, że żurek, słuchajcie, nie spodziewałam się, bo myślałam, że kurczę będzie gorszy. Bo ja bardzo dużo jem żurku. <laughs> Także znam doskonale smak, jaki może nie, że powinien być, ale wydaje mi się, no, że powtarzający się smak żurku, taki typowy, domowy, e, wiecie, z kiełbasą, e, jest no, nam znany ten smak, także doskonale wiemy, jak powinno być. Ten był naprawdę bardzo dobry. Nawet jeżeli jestem e, takiego fanką takiego typowego polskiego żurku, polecam, naprawdę.
Mhm.
A ty?
Ja też.
Dobre? Ile byś dał?
Mhm. Ja też chyba osiem.
Dajmy po ósemce.
Tak. Tasty.
It's tasty.
Yeah, it's good food, I would say.
Te boczniaki były super.
Yes, this also was very good.
Te, ten snack super.
I would easily suggest if somebody wanna try this, for example, I am not veganist or something, right?
Boczniaki
Also, she is not. We just wanna try something different so so that we can share our opinion, and if you guys find it interesting, you can also, if you're vegan, like you can also come here and try it, right?
No, I'm fully different.
For example, that's why the main goal. So for us, we tried. It's for me one hundred percent. It's it's a different food.
No, it's good.
It's tasty food.
Yeah.
For example, this is like some kind of Thai curry, but it still tastes like any other Thai curry to me. Like tastes similar. Just because it's vegan, it's nothing different or something. It tastes quite similar. It's for me, it's very nice, I would say.
No, this, to mleko kokosowe było bardzo dobre.
Yeah, same, very nice.
Też wszystko. Nie, naprawdę.
So yeah, if easily we will suggest, recommend, yeah, if you guys wanna try it for sure.
Nie można mi powiedzieć złego słowa. It was good. Recommend, yes. Veganic.
It's very nice, yeah, no doubt.
Yeah.
So the place is nice actually, yeah. Here is like very nicely decorated.
No, it's very nice.
Quite good.
Także Nie ma jakichś takich bardzo dużych kolejek.
All
Też not so much people here.
yeah, you can just come and sit. Also, price is I think quite quite normal price.
Like for Kraków?
Yeah, good price. Not so expensive or anything.
Nie.
Very good price.
Żurek ile kosztował? osiemnaście czy dziewiętnaście złotych?
osiemnaście, no, taki normalny.
Tak, ale naprawdę było dużo. Taki wiecie, gęsty. Dobry. Polecamy.
Tak, ja też polecam. nine twenty-six.
Do następnego?
So yeah, see you guys next time with another video in another place.
<laughs>
Maybe a different restaurant.
With another idea.
Another restaurant.
Na pewno.
Something different, yeah.
Dajcie znak, czy byliście. Who knows?
All righty, righty. Bye bye. See you.